Jakie będą prognozy na 2025 rok dla Kurzopków? Już to wiedzą, bo wróżka-śniadaniuszka uchyliła przed nimi rąbka tajemnicy. Gwiazdy nam sprzyjają. Telewizja śniadaniowa to prawdziwa kopalnia informacji, i to nie tylko dla widzów, ale także dla jej prowadzących. W programie Halo, tu Polsat ponownie zagościła wróżka, co skwapliwie wykorzystali Katarzyna Cichopek i Maciej Kurzajewski. Jakie sekrety im ujawniła? Tym podzielili się z widzami na TikToku. Śniadaniówki zawsze znajdą sposób, by nas zaskoczyć, kiedy w jednym z pierwszych odcinków programu Halo, tu Polsat pojawiła się wróżka, która poprawnie przepowiedziała wyniki wyborów w USA, zainteresowanie widzów eksplodowało. Z kolei w najnowszym odcinku postanowiła skupić się na prognozach dotyczących przyszłości gospodarzy. Tym razem jednak politykę zostawiła w spokoju, aby spojrzeć w gwiazdy i zinterpretować losy Katarzyny i Macieja. Co wróżka przewidziała dla Katarzyny Cichopek i Macieja Kurzajewskiego? W trakcie programu oboje prowadzący, Katarzyna Cichopek i Maciej Kurzajewski, postanowili skorzystać z okazji i usłyszeć, co przyszłość ma im do zaoferowania. Dla tych, którzy przegapili ten moment w historii polskiej telewizji, produkcja przygotowała niespodziankę. Na oficjalnym profilu programu na TikToku udostępniono fragment nagrania z tej wyjątkowej sesji wróżbiarskiej. Co się okazało? W życiu Kurzopków nadchodzą zmiany. Oczywiście, interpretacja przepowiedni pozostaje otwarta, bo przecież to właśnie czyni te prognozy tak ekscytującymi. Ja zmienię lokalizację, cokolwiek to znaczy, zdradziła Katarzyna Cichopek. No ja mam nadzieję, że też zmienię lokalizację w tej sytuacji, dodał Kurzajewski, dopytywany o swoje plany. Na wszelki wypadek widzowie mogą spać spokojnie, Kasia obiecała, że jeśli będzie zmieniać miejsce, to zabierze Maćka ze sobą. Kurzajewski, zachowując kurtuazję, podziękował za ten gest. Cóż można dodać? Warto zapamiętać tę wróżbę i za 12 miesięcy sprawdzić, czy się spełniła. Czy przewidywania wróżki znajdą odzwierciedlenie w rzeczywistości? Czas pokaże.